Komputer osobisty to prezent dużej wagi. Aż łza się w oku zakręciła u niejednego rodzica.
Komputer zawsze jest przydatny, a tym bardziej jak były zdalne. Zdalne były ciężkie czasy. No były bardzo ciężkie czasy dla nich, no to na pewno teraz przed tymi świętami bardzo się ucieszą z tego prezentu.
Laptopy dla dzieci z rodzin popegeerowskich to dla ich rodziców niczym kamień z serca. Nie dla każdej rodziny jest to mały wydatek. Taki sprzęt to duża pomoc dydaktyczna.
Tak, do nauki. Najczęściej to do nauki jest potrzebny ten komputer.
Prezent na święta Bożego Narodzenia od rządu polskiego cieszy. Nidzica trzymała rękę na pulsie i tematu nie przegapiła.
Trwa przekazywanie laptopów dla dzieci i młodzieży z rodzin popegeerowskich. Przystąpiliśmy oczywiście do tego programu niezwłocznie. Niestety musieliśmy dwa razy ogłaszać przetarg. Jest to duża liczba laptopów, ponad 600, 1,5 miliona.
Teraz to uczniowie będą mogli wykazać się. Osiąganie dobrych wyników w nauce powinno być prostsze.
Na tę chwilę wygląda to następująco, że osoby muszą oczekiwać po prostu na SMS-a z informacją, na który konkretny dzień mają się zgłosić. Muszą pamiętać o tym, żeby osoby, które odbierają laptopy w imieniu dzieci niepełnoletnich, miały ze sobą dowód osobisty, odpis aktu urodzenia i PESEL dziecka. Natomiast uczniowie pełnoletni muszą mieć ze sobą dowód osobisty.
Do Wigilii wszystkie laptopy powinny trafić do uczniów. Ratusz wysyła powiadomienia, stosując się do nich uniknie się zbędnego zamieszania, które mogłoby skutkować opóźnieniem w rozdaniu darów.